No i zakończenie zlotu, godzina 8, 6 stopni na termometrze i wyjeżdżamy z miejscowości Bystre. No i dzisiaj kierujemy się do domu, oczywiście gdzieś tam okrężną trasą. Szkoda robić kilometrów po autostradach, w pierwszym dniu nam na tym zależało, ale drugi dzień, powrót znaczy się, postanowiliśmy, że gdzieś już tutaj coś sobie pozwiedzamy, więc do zrobienia mi tu pokazuje 620 km, więc to samo co autostradami, tylko że po prostu troszeczkę dłużej, bo pokazuje mi 10 godzin. No i zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj ruszamy. No i tyle. Zapraszam na relację z tego dnia, czy to jest już dalsza część jednej relacji. Zobaczymy, jak to będę montował, bo z góry nie zakładam tego. Wczoraj fantastyczny dzień, fantastycznie pogoda nam dopisała. Fajne miejsca odwiedziliśmy. Max, kolega Max z tutaj forum Tigera jak najbardziej poprowadził nas w takie nieoczywiste miejsca. Za co mu serdecznie dziękuję, bo fajnie było tutaj przyjechać dzięki temu. Ja w sumie jestem pierwszy raz w Bieszczadach, jeżeli chodzi o motocykl, więc fajnie, że tak się stało. No a co, no dzisiaj gdzieś tam koło Nowego Sącza się pokręcimy, następnie przejedziemy przez Ojcowski Park Narodowy. Taki jest plan i gdzieś tam Częstochową na Krotoszyn śmigniemy. Dzisiaj wracamy na dwa motocykle. Paweł się wczoraj wykruszył już z jedną grupą, pojechał przez Kraków do domu. Zależało mu, żeby dzisiaj być wcześniej w domu. Czyli K1600 BMW odpadł. Lecimy na dwa motocykle, mój GS i Tiger 1200. No i jesteśmy w Komańczy, słuchajcie. Słynna miejscowość, przez wielu, przynajmniej w moich stronach, określona już jako koniec świata. To nie jest taki koniec świata, bo my już dzisiaj przejechaliśmy jakieś 50 km, nie? Więc my byliśmy nieco dalej. No i teraz jedziemy na Tylawę i Duklę. O. I będzie ok, nie? Więc sobie przejedziemy pewnie przez centrum Komańczy. O, jest mural słynny. Więc tak to jest. Andrejkowa. Mural Andrejkowa. Jakby ktoś nie wiedział, może sobie zobaczyć, zaobserwować, bo to fajne rzeczy są tutaj na Bieszczadach, nie? No ale fajnie to wygląda, słuchajcie.
Czyli cały czas droga wojewódzka 897. Jak w Cisnej wjechaliśmy, bo wcześniej z Baligrodu jechaliśmy 893. No to jak wjechaliśmy w Cisnej na 897, tak się teraz dalej w stronę Beskidu Sądeckiego posuwamy. No i tyle. Temperatura już rośnie, jest plus 8 stopni, mamy godzinę 9:26, jeszcze 570 km do domu. Zapowiada się fajna niedziela, no ma nie padać ogólnie, to jest najważniejsze, żeby nie padało. I ten wyjazd na pewno tutaj ten kierunek, czyli powrotny, będzie o wiele lepszy niż pierwsza strona, nie? Autostradowa, że tak się wyrażę teraz. Dobra, czołem. Kapliczka na wodzie.
Kapliczka na wodzie, no bo tak jest posadowiona. Nie można wejść do środka. Ale tak to wygląda. Dobra. Lecimy dalej. Ludzi full. Korzystając z pogody. No i kończy się ten tripik. Kończy się wyjazd na 20 zlot forum Triumpha Tigera, czy grupy Triumpha Tigera. I od razu chciałem sprostować, to nie jest dwudziestolecie, to jest 20 zlot, a że zlot odbywa się dwa razy na rok, no to jest dziesięciolecie forum Triumpha Tigera w Polsce. Oczywiście nieoficjalnego forum Triumpha Tigera. No i co? Przez 3 dni zrobione 1600 km, przejechane tam fajne miejsca w Bieszczadach, pobiesiadowane, stestowany mój nowy motocykl. Chyba, no na razie wszystko jest ok, nie? Myślę, że z wyjazdu jestem jak najbardziej zadowolony. Nagrywam teraz w Częstochowie, czyli mam do domu jeszcze 180 km, ale powoli się szarówka robi, później na kamerce już nic kompletnie nie będzie widać. Tutaj zjedliśmy sobie obiadek i pomykamy do chaty, więc uda się jeszcze dzisiaj chyba stestować światełka, tak? Ten reflektor Pro słynny BMW. Zobaczymy, jak chodzi. Jeżeli chodzi o spalanie BMW, to pokazuje mi 5,2 litra, więc podobnie jak Tiger 900. Zbiornik mi starcza na 500 km, więc wydaje się, że jest to fajny wynik. No i tyle, no i powoli będziemy kończyć ten sezon i kreślić plany na następny. A z racji tego, że zaczęliśmy już tak dość intensywnie jeździć w dwójkę, to przyszły sezon mam nadzieję, że będzie taki dość ciekawy i dość intensywny. Dobra, na teraz koniec. No i do zobaczyska, czy tam do usłyszenia na następnych filmach, czy tam na społeczności, czy gdziekolwiek. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!